Dzisiaj dalej pozostajemy w temacie czujników czadu, gazu i dymu. I teraz jak klienci do nas przychodzą, często zastanawiają się, czym się różnią poszczególne czujniki, bo widzą jeden czujnik za 170 zł, drugi za 90 i jeszcze inny za 130. Główna różnica w przypadku czujników czadu polega na tym, ile czasu gwarancji ma dany czujnik. Czyli w przypadku gwarancji 10-letnich mówimy tu o czujnikach firmy Fire Angel. Natomiast większość czujników proponowanych na rynku polskim ma 2 lata gwarancji. I to także ten Zamel. To jest oczywiście dobry sprzęt, natomiast trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że gwarancja jest dwuletnia. Dodatkowym rozróżnieniem w przypadku czujników czadu jest ich zasilanie. To znaczy, czy mamy zasilanie bateryjne, tak jak w przypadku tym, chociaż występuje również w wersji akumulatorowej, czy mamy taką wersję akumulatorową, to znaczy, że nie zmieniamy baterii, nic nas już w zasadzie nie interesuje, tylko zainstalowanie samego czujnika. Bateria wtedy żyje przeważnie do 10 lat i my się już nad tym nie zastanawiamy.